To jest pytanie dnia. Dobry wieczór Państwu. Dorota Wysocka-Schnepf i profesor Paweł Machcewicz, pierwszy dyrektor Muzeum drugiej Wojny Światowej i jego współtwórca. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór.
A zarazem współtwórca też Instytutu Pamięci Narodowej i szef Biura Edukacji Publicznej w I P N-ie jeszcze we wcześniejszych czasach. I tak mam takie wrażenie, panie profesorze, bo dzisiaj Karol Nawrocki, kandydat na prezydenta z ramienia PiSu, o nim będziemy rozmawiać. Mam wrażenie, że on tak trochę pana ścieżką podąża, bo co pan coś współtworzy, to on tam zaraz wkracza, no i chyba trochę niszczy.
No, yy, można na to tak spojrzeć, chociaż ja nie, staram się nie postrzegać tego w, w aż tak personalnych kategoriach, natomiast rzeczywiście no, jedni tworzą instytucje, a inni je potem przejmują i właściwie wypaczają ich misję i w moim przekonaniu to dotyczy działalności Karola Nawrockiego i Muzeum drugiej Wojny Światowej i w Instytucie Pamięci Narodowej.
To spójrzmy najpierw na ten I P N. Co on zrobił z I P N-em? Jak wygląda Instytut Pamięci Narodowej za czasów, kiedy Karol Nawrocki został dyrektorem?
Karol Nawrocki, zostając prezesem I P N-u, przejął instytucję, która już była skrajnie upolityczniona i właściwie zamieniona w przybudówkę jednej partii, rządzącej partii.
Prezesem, tak. Ale okazało się, że można pójść dalej.
Można pójść dalej, więc on ten proces przyspieszył, zradykalizował, no i robił rzeczy, których jednak nawet wcześniejsi prezesi blisko z PiS-em e, współpracujący nie robili. Mianowicie zrobił rzecz właściwie no, wyjątkową w historii wolnej Polski, czyli zwolnił historyka Sławomira Poleszaka za to, co on opublikował, za jego artykuł dotyczący ostatniego żołnierza wyklętego Józefa Franczaka. Żołnierze wyklęci, jak wiadomo, to była świętość dla polityki historycznej PiSu.
No i dalej jest świętość.
Doktor jest, doktor Poleszak napisał, że Franczak być może ukrywał się tak długo, do początku lat sześćdziesiątych, ponieważ był odpowiedzialny za przemoc wobec Żydów w czasie wojny. No i
A Polacy do przemocy wobec Żydów się przyznawać nie chcą, bo nie wiadomo dlaczego.
oczywiście, no ale dla środowiska historycznego to był wielki skandal. Po raz pierwszy po osiemdziesiątym dziewiątym roku został zwolniony historyk za to, co napisał, za to, co opublikował. I to nawet nie było ukrywane przez prezesa Instytutu. Także no, to była pewna cezura. I I P N się zamienił w moim przekonaniu wtedy w instytucję blokującą wolność badań naukowych i prześladującą historyków, którzy mają odwagę głosić tezy niepopularne, niezgodne z oficjalną linią, nawet nie prezesa Nawrockiego, ale rządzącej partii.
Bo polityka historyczna I P N-u i polityka historyczna państwa ma iść w służbie partii.
No, jeżeli w ogóle chcemy, żeby polityka historyczna znaczyła coś sensownego, pozytywnego, no to ona powinna być wspieraniem przez państwo różnych inicjatyw dotyczących historii publicznych, naukowych, ale z poszanowaniem pluralizmu, jakby oddolnego udziału obywateli czy badaczy. Natomiast to, co robił PiS przez te osiem lat, było zaprzeczeniem tak, idei takiej polityki historycznej, pluralistycznej, partycypacyjnej. To było narzucanie jednej wizji, wizji rządu, wizji rządzącej partii, opinii publicznej, ale także historykom. I to też oznaczało szykanowanie historyków, którzy byli niewygodni, zastraszanie ich i mam nadzieję, że nigdy nie wrócimy do takich praktyk, bo one po prostu godziły nie tylko w wolność badań naukowych, ale wręcz fundamenty polskiej demokracji.
Prezes I P N-u, zgodnie z ustawą o I P N-ie, musi by, nie może należeć do partii, czyli musi być apolityczny. I teraz słyszymy taką narrację, że kandydat Karol Nawrocki jest kandydatem obywatelskim. Tylko pytanie, czy po pierwsze jest obywatelskim i czy udowodnił tym, co robił już wcześniej w I P N-ie, że jest prezesem I P N-u apartyjnym, apolitycznym.
No to, są, to jest oczywiście śmieszne. No, kandydat obywatelski, którego zawiadamia telefonicznie Jarosław Kaczyński, że on właśnie będzie kandydował, którego konwencję organizuje jedna partia, którego sztab wyborczy tworzą politycy tej jednej partii. To oczywiście nie ma najmniejszego sensu. Natomiast niezależnie, no, ja się nie daję nabrać i sądzę, że jednak większość osób, które śledzi wydarzenia publiczne, też się nie da nabrać.
Czyli pan się nie daje nabrać na tę opowieść o kandydacie obywatelskim.
Ja przyjmuję całą tę sytuację z dużym bólem, bo już abstrahując od Karola Nawrockiego, nie chciałbym, żebyśmy tylko o nim mówili, jednak ja współtworzyłem I P N i ta instytucja była kiedyś ważna, odgrywała pozytywną rolę, była pluralistyczna, natomiast zamienienie jej w przybudówkę jednej partii jest czymś głęboko smutnym, jest porażką polskiej demokracji. I teraz mamy sytuację, że mm. prezes I P N-u kandyduje. I oczywiście y, przepisy prawa mu tego wprost nie zabraniają, ale to kandydowanie łamie właściwie istotę ustawy o I P N-ie i misji, i istotę misji I P N-u. I P N miał być, gdy go tworzono, ja wtedy byłem przy tworzeniu I P N-u, miał być instytucją dobra publicznego, apolityczną, apartyjną i taką był przez pierwszych pięć lat. I no, w tej chwili mamy do czynienia no, z upadkiem tej instytucji. Ona została wprzęgnięta wręcz w kampanię wyborczą jednego kandydata i to nie obywatelskiego, ale jak najbardziej partyjnego.
Pan go poznał w innych okolicznościach, w innym miejscu. Później, a może pan poznał wcześniej właściwie, bo wiem, że się panowie spotkali w Muzeum drugiej Wojny, kiedy, drugiej wojny Światowej, kiedy wszedł wymienić się z pana stanowiskiem, że zająć pana stanowisko, krótko mówiąc.
No, ja, go, ja Karola Nawrockiego spotkałem w dosyć specyficznych okolicznościach. To był no, w sumie dramatyczny moment dla mnie i dla tych wszystkich, którzy tworzyli muzeum.
My zdołaliśmy wbrew rządowi PiSu otworzyć muzeum dla publiczności, no ale PiS zdołał dwa tygodnie po otwarciu formalnie muzeum zlikwidować, no po to, żeby przerwać moją kadencję. Ja miałem jeszcze kilkuletnią kadencję. I wtedy
Stawiam, stawiam przecinek, panie profesorze, i o tych dramatycznych okolicznościach za chwilę już państwu opowiemy na, T V, na antenie T V P Info, bo żegnamy już widzów jedynki, ale jeszcze powiem, że te pytania chcielibyśmy oczywiście też zadać samemu Karolowi Nawrockiemu. Wysłaliśmy zaproszenie do tego programu i jestem przekonana, że wkrótce je przyjmie. Zapraszamy do T V P Info. Panie profesorze, to co się wydarzyło wtedy, kiedy wkroczył do tego gabinetu?
no, wkroczył do gabinetu i powiedział, że nie jestem już dyrektorem i on jest dyrektorem Muzeum drugiej Wojny Światowej. I oczywiście przyszedł z urzędnikiem z Ministerstwa Kultury, który jakby poświadczył prawdę.
Ale przyszedł z pismem jakimś?
Ja oczywiście mogłem jeszcze w tym gabinecie pozostać, ponieważ tak naprawdę nie było żadnych dokumentów świadczących o, tych, że, o tym, że jedna instytucja została zlikwidowana, że powołano drugą, no ale to by było takie trochę groteskowe, więc mm. oczywiście ustąpiłem Karolowi Nawrockiemu. On tego pierwszego dnia urzędowania zapowiedział, że będzie wprowadzał zmiany na wystawie, wysta- zmiany, no w gruncie rzeczy zaczął je wprowadzać bardzo szybko. No, te zmiany, które wcześniej zapowiadali politycy PiSu, czy Jarosław Kaczyński, czy minister kultury Piotr Gliński.
Znaczy zdemolował, krótko mówiąc, właściwie cały wyraz tej wystawy głównej.
My, my nie dopuściliśmy do tego, żeby on całkowicie zdemolował tę wystawę, ponieważ ja i trzech innych głównych twórców muzeum, twórców wystawy, odwołaliśmy się do praw autorskich po to, żeby bronić integralności wystawy. I mamy przekonanie, że nie obroniliśmy tej integralności całkowicie, ale zahamowaliśmy, ograniczyliśmy skalę zmian. Ten proces trwał bardzo długo, zakończył się wyrokiem, no jakby połowicznie dla nas korzystny, po nakazującym usunąć tylko część zmian, a inne zostały uznane przez sąd za niedostrzegalne dla przeciętnego widza. No ale krótko mówiąc, były to zmiany, które polegały na tym, że usuwano pewne elementy uznawane za zbyt międzynarodowe, dodawano więcej o martyrologii Polaków, często jakby fałszując historię. Na przykład dodano nową instalację, która sugerowała wprost, że właściwie ogromna większość Polaków ratowała Żydów. Podano nieprawdziwe dane dotyczące liczby uratowanych Żydów, za, przez Polaków zawyżono tę liczbę. Podano taką informację też nieprawdziwą, że tylko w Polsce okupowanej przez Niemców kara śmierci groziła za ukrywanie Żydów, a groziła także w innych krajach. Także więc to było fałszowanie historii w imię polityki historycznej PiSu.
Wszystko zgodne z polityką historyczną PiSu, tak. Inaczej to można było nazwać, czy jak PiS to nazywał, wstawaniem z kolan, tak?
No ale też te zmiany przyjmowały niekiedy zupełnie groteskowy charakter, choć też no, skandaliczny. Piotr Gliński zapowiadał, mówił tak, wyciągniemy Irenę Sendlerową zza hydrantu. Oskarżał nas, że my jako twórcy muzeum schowaliśmy Irenę Sendlerową za hydrantem, żeby jak najmniej zwiedzających ją zobaczyło. To oczywiście było absurdalne, to nie, nie ma żadnego sensu. Dlaczego mielibyśmy chować Irenę Sendlerową za hydrantem? Ale dyrektor Nawrocki nakazał rozbicie ścian i de facto rozbicie scenografii piwniczej, która tak symbolicznie pokazywała funkcjonowanie polskiego państwa podziemnego. Po prostu wybito dziury w tej scenografii, więc no to, to był wandalizm. No, to jest trochę groteskowe, ale też bardzo smutne.
A czy ta historia, którą przedstawiano, była prawdziwa?
No, to, co my przedstawiliśmy, było zgodne z badaniami naukowymi.
Nie, nie, pytam o to, co później zobaczyliśmy pod dyrekcją Karola Nawrockiego.
No, w moim przekonaniu były tam albo jawne fałsze, jak no, zawyżanie liczby Żydów uratowanych przez Polaków, zawyżanie liczby polskich ofiar, na przykład w przypadku represji sowieckich wobec Polaków w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku tę liczbę zawyżono, więc jakby na siłę chciano zwiększyć, powiększyć polską martyrologię, a w naszym przekonaniu, w moim przekonaniu, Polska nie potrzebuje fałszerstw historycznych. Możemy się zmierzyć z naszą historią, ona była i tragiczna, i bohaterska, i to muzeum w swojej oryginalnym, w swoim oryginalnym kształcie od początku to pokazywało, więc żadne manipulacje nie służą ani muzeum, ani świadomości historycznej. Na żadnym fałszerstwie nie da się zbudować niczego trwałego.
Ja właśnie o to chciałam pana zapytać, jak pan sądzi, dlaczego PiS to robi i czy to jest skuteczne rzeczywiście, bo nie jesteśmy wyjątkowym narodem. Wiele narodów ma ciemne karty, właściwie pewnie można nawet postawić tezę, że wszystkie narody mają ciemne karty w swojej historii i wiele z tych narodów, łącznie z Niemcami, które mają chyba najczarniejszą kartę, potrafią jakoś trawić tę historię, jakoś się z nią mierzyć. Czy my Polacy nie jesteśmy do tego zdolni?
Myślę, że jesteśmy zdolni, co pokazaliśmy w czasie dyskusji dotyczącej sprawy Jedwabnego, czyli absolutnie mm. strasznej sprawy, gdy ujawniono, że Polacy w Jedwabnem w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku wymordowali co najmniej kilkuset swoich żydowskich sąsiadów. Wtedy uważałem, że Polska zdała wzorowo egzamin, konfrontując się z tą trudną bardzo historią poprzez śledztwo, poprzez badania historyczne. Tym się między innymi zajmowałem w I P N-ie właśnie na początku lat dwutysięcznych. No ale to oczywiście wywołuje lęki, wywołuje obawy wśród także no, zwykłych ludzi. Bo to jest jakby psychologicznie uzasadnione i Polacy nie są tu wyjątkowi. Każdy naród ma kłopoty z, z przyjęciem takich trudnych, bolesnych prawd. I PiS to kapitalizował. Polityka historyczna PiSu od początku starała się eksploatować lęki, podsycać te lęki, rzekomo, że Polacy będą przedstawieni jako sprawcy, jako oprawcy, a nie bohaterowie i e, ofiary drugiej wojny światowej. I no, to była wielka manipulacja, która zresztą do pewnego stopnia okazała się skuteczna, no bo jednak gdy zaprzęgnięto całą machinę państwową w promowanie e, tych lęków e, i narzucanie właśnie takiej interpretacji historii, według której byliśmy tylko dzielni, e, bohaterscy i byliśmy bohaterami albo ofiarami, no to Duża część ludzi to jakby przyjmowała za dobrą monetę. A rewersem tego były ataki brutalne na historyków, między innymi z Centrum Badań nad Zagładą, którzy ujawniali przypadki no, bardziej drastyczne wydawania Żydów przez Polaków, zabijania ich. Przypomnę, bo jakby pamięć społeczna jest krótka, że to było coś wyjątkowego w skali europejskiej, że premier Mateusz Morawiecki, minister nauki i edukacji Przemysław Czarnek po prostu szkalowali profesor Barbarę Engelking, grozili odebraniem dotacji państwowych instytutowi, w którym była, w którym była zatrudniana.
Tak.
Więc jakby to było dla mnie jakby ujawnienie rzeczywistej istoty polityki historycznej PiSu i to było bezprecedensowe w Unii Europejskiej.
Panie profesorze, a co to jest gen polskości?
<laughs> No to ja nie wiem dokładnie, co to jest gen, gen polskości, bo
To, to ja od razu wyjaśnię, że Karol Nawrocki mówi, że dziś za politykę pamięci odpowiadają osoby bez genu polskości.
no, moim zdaniem nie ma czegoś takiego jak gen polskości. Geny, no, jest nauka dotycząca genów i nie słyszałem o tym, żeby ktokolwiek zrekonstruował istnienie genu polskości, no ale o, oczywiście wiemy, o co chodzi. Chodzi o to, żeby...
No ale to ma taki trochę zapach y, y, gdzieś y, z lat trzydziestych zza naszej zachodniej granicy.
No, to jest wyklu- wykluczające oczywiście z, z lat trzydziestych, a, albo jeżeli sięgamy po bliższe analogie, ofensywa moczarowców z sześćdziesiąty siódmy, sześćdziesiąty ósmy rok, marzec sześćdziesiątego ósmego roku i atak na Żydów, atak na tak zwanych kosmopolitów, czyli tych Polaków, którzy byli przedstawieni jako obcy, nie należący do wspólnoty narodowej.
Też.
No i to, to
I jeszcze bliżej może, możemy właściwie sięgnąć do ostatnich lat. Jest to chyba ten gorszy i lepszy sort Polaków też, tak?
tak, no dla mnie to jest oburzające po pierwsze. No, sam byłem określany jako człowiek, który jest pozbawiony polskiej wrażliwości narodowej, ale ja już się na to uodporniłem. Natomiast myślę, że to jest dewastujące dla, dla Polaków, dla społeczeństwa, dlatego że to prowadzi do ogromnej polaryzacji, to prowadzi do tego, żeby rywalom politycznym, czy nawet przeciwnikom politycznym odmawiać polskości, żeby wykluczać ich poza wspólnotę narodową i to jest po prostu dewastujące dla pewnej takiej spójności społecznej, narodowej, bez której żaden naród nie może istnieć.
To, czy pan rozumie wobec tego, jak to jest możliwe, że Karol Nawrocki, yy, przepraszam, że tak krążę wokół niego, ale no to jest kandydat na prezydenta poważnej partii jednak, yy, że on zapowiada, że będzie wygaszał wojnę polską, pol, polsko-polską, a jednocześnie ją podsyca takimi wypowiedziami.
No, co jakiś czas politycy PiSu, łącznie, włącznie z Jarosławem Kaczyńskim, zapowiadają, że będą budować zgodę narodową.
Jak to pogodzić?
Zgodę narodową miał budować Piotr Gliński, gdy był kandydatem na tak zwanego premiera technicznego, a potem się okazał jednym z, jednym z największych jastrzębi pisowskich. No to oczywiście to nie ma najmniejszego sensu, bo Karol Nawrocki znany jest bardzo brutalnego, ostrego języka. No właśnie użył tego absolutnie wykluczającego określenia gen polskości, odmawiając tego genu polskości ludziom, którzy nie zgadzają się z partią, z którą jest związany. Więc myślę, że to będzie powracało w kampanii, dlatego że sądzę, że Karol Nawrocki właściwie Jedynie dobrze się czuje w tym obszarze historii, no po tym się zajmował i będzie zawsze, gdy tylko możliwe, wracał do tego języka zanurzonego i w historii, ale także w oskarżeniach wobec przeciwników, jakby odmawiając im patriotyzmu. Trzeba się tylko na to przygotować. Sądzę, że to będzie jeden z głównych wątków kampanii wyborczej.
Czyli nie będzie się mierzył z gospodarką, nie wiem, z ochroną klimatu, z takimi problemami, które są dla ludzi, znaczy bardziej przystępne.
No, pewnie będzie musiał się mierzyć sztab wyborczy, będzie go, będzie go przygotowywał.
No wie pan, na razie nie odpowiada na pytania.
No prędzej czy później będzie musiał odpowiadać, ale myślę, że jednym z głównych wątków jego takiej autokreacji, czy też kreacji dokonywanej <laughs> na jego osobie przez partię, która go wystawiła, no to będzie właśnie podkreślanie patriotyzmu i odmawianie z kolei patriotyzmu tym wszystkim, którzy nie są z Karolem Nawrockim, nie są z PiS-em.
<laughs> Nie za często w każdym razie. To jest ukłon, no tak naprawdę Jarosława Kaczyńskiego poprzez to wskazanie Karola Nawrockiego wobec wyborców Konfederacji.
Jak najbardziej. Ja jakby zwróciłem uwagę na to, że to chyba było no, kilka miesięcy temu Karol Nawrocki wraz z panem Bosakiem, czyli no, przywódcą Konfederacji, tego skrzydła narodowego, jakby brali udział w uroczystościach gloryfikujących powstanie Brygady Świętokrzyskiej, która była organizacją skrajnie nacjonalistyczną, faszyzującą, a przede wszystkim kolaborowała z Niemcami. Wycofała się z Niemcami przed frontem.
Jak to powiedział profesor Friszke, żołnierze Brygady Świętokrzyskiej pili szampana z Gestapo.
No ale nie <laughs> tylko, że pili szampana, ale jeszcze przed wyruszeniem w stronę Czech, przed tym, gdy zaczęli wycofywanie się przed frontem, to środowisko współpracowało z, w Gestapo, z Gestapo w wyszukiwaniu ukrywających się Żydów i jakby w mordowaniu także komunistów. No, ja nie jestem zwolennikiem komunistów, ale jednak mordowanie komunistów we współpracy z Gestapo jest czymś, co nie powinno być jakby esencją polskiej tradycji narodowej. Nie do tego się powinniśmy odwoływać. I charakterystyczne zarówno pan Nawrocki, jak i pan Bosak oczywiście zaprzeczali, zaprzeczali, odrzucali tym absolutnie udokumentowanym zarzutom o kolaborację brygady z Niemcami. No i był to kolejny dowód, po pierwsze fałszowania historii, po drugie używania publicznej instytucji, jaką jest wciąż Instytut Pamięci Narodowej, do, no, do deformowania historii i do jakby budowania pozycji politycznej Karola Nawrockiego, czyli jakby otwierania <laughs> się jego politycznej kandydatury w stronę Konfederacji, narodowego skrzydła Konfederacji.
Jeszcze o inną stronę duszy Karola Nawrockiego chcę zapytać, bo pan opowiadał takie historie, że wobec pracowników czy byłych pracowników Muzeum drugiej Wojny były, była prowadzona wręcz inwigilacja.
No, to nie są moje historie, o tym pisała prasa, tylko pamięć społeczna jest krótka i nawet dziennikarze o tym nie pamiętają.
Mhm. Proszę przypomnieć.
To było już po moim odejściu z muzeum.
Mm.
Po odejściu z muzeum także mojego zastępcy, doktora Janusza Marszalca. Janusz Marszalec się umówił po godzinach pracy z naszą główną księgową, jeszcze z naszych czasów, która wciąż pracowała w muzeum. I tam, gdzie się spotkali w kawiarni, robiono im zdjęcia. Więc domniema, domniemujemy, że mieliśmy telefony na podsłuchu, bo C B A wtedy prowadziło przeciwko nam śledztwo pod fałszywymi zarzutami nadużyć finansowych i następnego dnia Karol Nawrocki wezwał główną księgową, położył przed nią te fotografie z nielegalnej inwigilacji i ją zmusił do odejścia. Ona po kilku miesiącach o tym powiedziała publicznie, sprawa była opisana, więc no, to są bezprawne działania, za które jak dotąd pan Karol Nawrocki nie poniósł odpowiedzialności, a powinien, tylko to oczywiście no, jest jakaś tam jedna z wielu spraw, które w sumie umykają uwadze opinii publicznej.
Pana też tropiono. Ja pamiętam tę historię, że do pana domu, pod pana nieobecność zresztą, bo był pan na zagranicznym stypendium w tym czasie, w domu był tylko syn, wkroczyli agenci C B A, rano, jak się domyślam, z takim dziwnym jeszcze komunikatem, że byli w pobliżu i zajrzeli przy okazji.
No, teraz na to patrzę jako na coś groteskowego, no ale wtedy były takie czasy, że ludzi zatrzymywano na zasadzie takich pokazowych aresztowań, zarzucano mi, że ja się uchylam od przesłuchania, więc ja się liczyłem z tym, że zostanę zatrzymany. No, tak się nie stało, ale to było takie zastraszanie, już nawet nie mnie, bo PiS wiedział, że jestem zdeterminowany i będę bronił chociażby wystawy muzeum na drodze tego procesu sądowego. No ale myślę, że to był taki sygnał dla innych historyków. Zobaczcie, co was może czekać, jeżeli będziecie em, głosić poglądy i bronić ich inne niż te, które uzna-, uznajemy za obowiązującą linię.
A co nas czeka w trzech słowach, bo już właściwie dobiegł końca nasz czas. Co nas czeka wszystkich Polaków, jeżeli Karol Nawrocki zostanie prezydentem? Jaka to będzie prezydentura w trzech słowach?
No myślę, że ona będzie podobna do prezydentury Andrzeja Dudy, czyli będzie całkowicie podporządkowana decyzjom kierownictwa politycznego PiSu. No i też zapewne będzie zanurzona w polityce historycznej rozumianej jako właśnie polaryzacja, jako traktowanie nie, połowy Polaków jako, niepatrio-, jako niepatriotów, jako pozbawionych genu polskości.
Profesor Paweł Machcewicz, bardzo dziękuję panie profesorze za tę rozmowę. Dziękujemy również państwu, a teraz już przed państwem Maciej Zakrocki i program Forum.
Dziękuję bardzo.